Dzisiaj u mnie mini bezy. Dokładny przepis znajdziecie również na moim blogu esencja kulinarna kropka p l, a składniki w opisie pod filmem. Białka powinny mieć temperaturę pokojową, można je ogrzać w ciepłej wodzie. Białka przelewamy do misy miksera. Dodajemy szczyptę soli i miksujemy, aż piana stanie się puszysta. Następnie stopniowo dodajemy drobny cukier. Robimy to powoli, nie należy się spieszyć. W międzyczasie obcinam końcówki trzech rękawów cukierniczych, wkładam ulubione tylki, u mnie jeden M, dwa D i osiem B. Białka ubijamy do momentu, aż cukier będzie całkowicie rozpuszczony, można to sprawdzić pod palcem. Do ubitych białek, gdy cukier jest już całkowicie rozpuszczony, dodajemy łyżkę mąki ziemniaczanej i łyżkę octu winnego. Delikatnie miksujemy tylko do połączenia się składników. Blaszkę smarujemy w czterech miejscach ubitą bezą i przyklejamy papier do pieczenia. Rękaw cukierniczy wywijamy, wkładamy ubite białka, dociskamy do samego końca i wyciskamy ulubione kształty. Tak wyglądają bezy z tylki osiem B. Do białek dodajemy szczyptę różowego barwnika, miksujemy i napełniamy rękawy. Tutaj tylka dwa D. A różyczki bezowe wychodzą najlepiej z tylki jeden M. Mini bezy suszymy w dziewięćdziesięciu stopniach termoobieg przez półtorej godziny. Blaszki umieszczam w dolnej części piekarnika. Dokładny przepis również na moim blogu esencja kulinarna kropka p l.